Krzysztof Jackowski zyskał sławę jako najpopularniejszy jasnowidz w Polsce. Ludzie nie tylko słuchają jego przepowiedni, ale również interesują się jego prywatnym życiem. Tym razem Jackowski uchylił rąbka tajemnicy i zgodził się pokazać swoje mieszkanie, w którym pracuje i odpoczywa. Jego wnętrze sprawia bardzo pozytywne wrażenie. Krzysztof Jackowski, znany również jako jasnowidz z Człuchowa, trafnie przepowiedział już bardzo wiele wydarzeń. W jego wizję wsłuchują się ludzie z całego kraju, a jego wypowiedzi budzą grozę lub rozbudzają nadzieję na lepszą przyszłość. Dzięki niemu policja odnajduje zaginionych ludzi, a wiele osób dzięki jego interwencji uniknęło śmierci. Tym razem najsłynniejszy jasnowidz w Polsce postanowił uchylić rąbka tajemnicy na temat swojego prywatnego życia. Wiele osób zapewne zastanawiało się, jak wygląda mieszkanie najsłynniejszego jasnowidza w Polsce. Krzysztof Jackowski nie pozwolił opinii publicznej snuć domysłów, ale zaprosił media do swojego domu i z dumą oprowadził po nim dziennikarzy. Dzięki temu wszyscy już wiedzą, jak mieszka słynny Krzysztof Jackowski. Wystrój jego mieszkania zaskoczył wiele osób. Krzysztof Jackowski z wielkim gustem urządził swoje mieszkanie. Nie brakuje w nim starych mebli i nowoczesnych rozwiązań. Dom, w którym mieszka Krzysztof Jackowski, został urządzony ze smakiem. Znajduje się w nim wiele elementów wystroju, które zdradzają nietuzinkowy charakter lokatora. W mieszkaniu można znaleźć m.in. komodę z Indii i drewniane drzwi z Tybetu. Jasnowidz zdradza, że najlepiej pracuje mu się przy drewnianym biurku, gdzie spędza większą część dnia.
W mieszkaniu najsłynniejszego jasnowidza w Polsce nie brakuje nowoczesnych rozwiązań, jak również starych mebli, do których właściciele domu mają ogromny sentyment. W oczy rzuca się zawieszona na ścianie drewniana imitacja okna, która została wykonana ze stuletniego drzewa oraz wielki zegar na ścianie pokoju gościnnego. Mieszkanie jest bardzo przytulne i ma magiczny klimat. Można w nim znaleźć wiele drobiazgów, które są bliskie Krzysztofowi Jackowskiemu, jego żonie i córce. Jackowski uwielbia styl rustykalny, dlatego wiele elementów wystroju utrzymano właśnie w tym stylu. Na pierwszy rzut oka widać, że mieszkanie jest urządzone z pomysłem, a właściciele wkładają wiele serca, aby uczynić to miejsce jak najpiękniejszym. Internauci doceniają gust Krzysztofa Jackowskiego. Chwalą jego klimatyczne mieszkanie z duszą. Krzysztof Jackowski przyznaje, że kocha to przytulne miejsce i nie zamierza zmieniać miejsca zamieszkania. Internauci w większości podzielają ten entuzjazm. Myślnik bardzo fajne mieszkanko. Życzę z całego serca, żeby się tam panu dobrze mieszkało, pisał jeden z internautów, a większość mu wtórowała. Najsłynniejszy jasnowidz w Polsce słynie więc nie tylko z trafnych przepowiedni, ale również z talentu do gustownego wystroju wnętrz. Jego mieszkanie jest tego najlepszym przykładem. Tak wygląda wnętrze domu Krzysztofa Jackowskiego oraz klimatyczne detale, które można w nim znaleźć.